To z dedykacji dla Marty. Wiesz, Marto, świat jest wiele warty. Stałe niewędrujące dookoła wokale, na miarę mego głosu zaraz coś spalę. Najlepiej jak się czuję doskonale, wtedy to wychodzi rymy stare, wale niebywale dalej. Czy to jest dobre, nie oceniam, dalej palę. W mojej głowie słowa łączą się na dużą skalę. Ktoś zapuka, ktoś tu bije, poczęstuje, też niech lepiej żyje ze mną w zgodzie, kiedy jestem na THC głodzie. Ze mną jesteś, nie potknij się na kłodzie. Wy mówicie, że disco jest w modzie, w hip-hopie czuję się jak ryba w wodzie. Moim słowem nie sprostam waszego ego. Uwierzcie, jeszcze dopnę swego, czy to sam, czy z kolegą. Skacząc po bitach, nie robię nic złego. Nie ma nic prostszego od myślenia rozsądnego. Piszę do was lubsze, to dla mnie coś wielkiego. Nie chwilowa zajawka, chcę powiedzieć coś mądrego. Nie mam tu luksusów i dobrych wieści, lecz mam tu ekipę, co Śląska śpiewa pieśni. Nie jeden to pikał, na noszach go wynieśli. Jeśli nie uwierzysz, usłyszysz z opowieści. Może w waszych głowach już się to nie mieści. Lubsza rośnie w siłę, to nie bajki i bajeczki. Wyciągać pióra i wyciągać karteczki. Pierwsze pierdolnięcie słowo zmiata was z powierzchni. To ma historia, to moje stwierdzam fakty. Nie żebym coś mówił, tu każdy jest ponad tym. Wyciągam joya, odpalam tak jak ty i wchodzę w mą krainę, to słowa i bity. To ma historia, to moje stwierdzam fakty. Nie żebym coś mówił, tu każdy jest ponad tym. Wyciągam joya, odpalam tak jak ty i wchodzę w mą krainę, to słowa i bity. To ma historia, to moje stwierdzam fakty. Wyciągam joya, odpalam tak jak ty. W mą krainę was zapraszam, gdzie latam. Jeszcze chwilę pierw odpalę dla was bata, bo mam tu w zanadrzu jeszcze sporo grasu. Nie będzie to dla was strata czasu. Kto już bez mocy mówi tu spasuj, lecz wędruje z nami to wciąga jak to hatsu. Już widzicie, że kolorowa jest dziedzina, właśnie to kraina, Bóg się rozpoczyna. 5 sekund włącza się rozkmina. Nie wiesz gdzie jesteś zamotany w barwnej myśli. To lubsza właśnie jest i w koło pełno liści. Jak wejdziecie sami, to nie będziecie czyści. Sprawiedliwość was spotka i skończy się wyścig. Sprawiedliwość was skończa i z wyścigiem skończą się myśli.
To ma historia, to moje, stwierdzam fakty. Nie żebym coś mówił, tu każdy jest ponad tym. Wyciągam joya, odpalam tak jak ty i wchodzę w mą krainę, to słowa i bity. To ma historia, to moje, stwierdzam fakty. Nie żebym coś mówił, tu każdy jest ponad tym. Wyciągam joya, odpalam tak jak ty i wchodzę w mą krainę, to słowa i bity. To ma historia, to moje, stwierdzam fakty. Wyciągam joya, odpalam tak jak ty.